Tak. Dzień dobry Państwu. Otwieram posiedzenie Komisji Planu i Budżetu Rady Powiatu Proszowickiego. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Informuję, że posiedzenie komisji jest utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących, rejestrujących obraz i dźwięk. Przypominam, że w trakcie wypowiedzi należy przestrzegać przepisów wynikających z ustawy o ochronie danych osobowych. Osoby uczestniczące w posiedzeniu proszone są o wypełnienie zgody na przetwarzanie danych osobowych w postaci wizerunku. Z uwagi na to, że posiedzenia komisji są utrwalane za pomocą wspomnianych wcześniej urządzeń, posiedzenia komisji są jawne, a ich treść stanowi informację publiczną. Proszę radnych o potwierdzenie obecności za pomocą urządzeń i potwierdźmy, czy się potwierdzono obecność. Tak. Proszę powiedzieć, kiedy będzie Pani dostępna, Pani Wiceprzewodnicząca, bo zakładam, że mój mikrofon zbiera te informacje, które Pani mówi. Można? Stwierdzam, że na siedmiu członków komisji obecnych jest pięciu. Wobec powyższego stwierdzam prawomocność obrad oraz ważność podejmowanych decyzji. Proponuję przyjęcie, jesteśmy w tej chwili w drugim punkcie, proponuję przyjęcie porządku posiedzenia przesłanego wraz z zawiadomieniem o dzisiejszym posiedzeniu. Czy są jakieś uwagi Państwa radnych? Jeżeli nie, to prosimy o odgłosujmy dzisiejszy, ja go przeczytam w całości i odgłosujemy. Przyjęcie protokołu posiedzenia, przyjęcie protokołu z poprzedniego posiedzenia komisji, zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego ósmego, zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie powiatu proszowickiego na rok dwa tysiące dziewiętnasty i sprawy bieżące. I ostatni punkt siódmy, zamknięcie posiedzenia komisji. Bardzo proszę o, o odgłosowanie porządku. Kto z Państwa?
Dziękuję. Za zagłosowało pięć osób, przeciw zero, wstrzymało się zero. I jesteśmy w tej chwili w kolejnym punkcie. Momencik. Przyjęcie protokołu z poprzedniego posiedzenia komisji. Przypominam Państwu, że protokół był dostępny do wglądu w biurze Rady. W związku z tym proponuję przeczytanie tego protokołu, przegłosowanie tego protokołu bez czytania. Kto z Państwa jest za przyjęciem tego protokołu, poproszę o odgłosowanie. Dziękuję. Wynik głosowania pięć osób za, przeciw zero, wstrzymało się zero. Przechodzimy do kolejnego punktu. Punktu czwartego. Zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Proszę Pani starosto, kto z Państwa? Pani skarbnik? Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, projekt wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego ósmego zakłada tak, ponieważ w lutym oddaliśmy sprawozdania za rok dwa tysiące osiemnasty do Regionalnej Izby Obrachunkowej, stąd też w W P F-ie, jeżeli chodzi o wykonanie dwa tysiące osiemnastego, nie pracujemy już na trzecim kwartale ubiegłego roku, tylko dane, które Państwo macie zawarte w tym wierszu, jest to wykonanie roku dwa tysiące osiemnastego rzeczywiste zgodnie ze sprawozdaniami przesłanymi do Regionalnej Izby Obrachunkowej. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o W P F, to co się zmienia w W P F-ie? Po pierwsze, zmieniają się przedsięwzięcia. Z uwagi na to, że w roku dwa tysiące osiemnastym Zespół Szkół w Piotrkowicach Małych nie wydatkował wszystkich środków prze-, przeznaczonych na program Erasmus. Program ten jest realizowany w latach dwa osiemnaście dwa dziewiętnaście. Kwota siedemdziesiąt cztery tysiące dziewięćset dziewiętnaście złotych nie została wydatkowana, została jakby przerzucona na, jako wydatki roku dwa tysiące dziewiętnastego. Stąd też pojawia nam się w uchwale budżetowej, ponieważ W P F z uchwałą budżetową jest skorelowany, ja będę się odnosiła do, również do uchwały budżetowej, zwiększa się o kwotę siedemdziesiąt cztery tysiące dziewięćset dziewiętnaście złotych środki wolne z roku dwa osiemnaście, jako te środki niewykorzystane na realizację programu Erasmus, gdzie teraz z końcem kwietnia Zespół Szkół w Piotrkowicach będzie ten program kończył. On się kończy wyjazdem młodzieży za granicę. To są te środki. Natomiast jeżeli chodzi o Kolejne przedsięwzięcie, e-usługi w geodezji. Proszę Państwa, mamy zapewnione finansowanie wkładu własnego do tego projektu. Wkład własny to jest około sześćset tysięcy złotych, bo jest to dziesięć procent z całej wartości projektu minus koszty pośrednie, około sześciu milionów złotych. Tak jak mówię, dziesięć procent finansowane przez wojewodę małopolskiego. Powiat nie musi asygnować kwoty wkładu na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Robi to za nas budżet państwa. Stąd, proszę Państwa, zawsze w miesiącach październiku, listopadzie, jeżeli jak wojewoda robi budżet, te kwoty są oczywiście szacunkowe. My też nie wiemy, jakie przetargi nam się rozstrzygną, jakie płatności nam zostaną w roku dziewiętnastym, jakie przetargi ogłosimy w roku dwa tysiące dziewiętnastym na lata następne. Stąd też kwota, która była zabezpieczona w budżecie, to kwota siedemdziesiąt sześć tysięcy złotych. Niemniej jednak, proszę Państwa, udało nam się rozstrzygnąć przetarg na serwery, macierze, komputery, jeżeli chodzi o ten projekt e-usługi w administracji. Stąd też zaszła konieczność wnioskowania do wojewody o zwiększenie wkładu własnego do projektu. I to żeśmy uczynili, stąd wojewoda zwiększył nam budżet o kwotę osiemdziesiąt cztery tysiące złotych. Ponieważ te przedsięwzięcia jesteście Państwo jako Rada tylko uprawnieni do dokonywania zmian, stąd zarząd w swojej uchwale zarządu nie mógł zwiększyć tych środków o te środki od wojewody. Natomiast, i to jest to drugie przedsięwzięcie, w którym się pojawia zmiana, jeżeli chodzi o wieloletnią, samą wieloletnią prognozę finansową. Proszę Państwa, dane zawarte, jeżeli chodzi o dochody, wydatki, zawierają oczywiście zmiany, które się dokonają, które się dokonały między ostatnią sesją, zawierają zmiany uchwa-, w uchwałach zarządu oraz tą uchwałę dzisiejszą w sprawie dokonania zmian w budżecie. Jak również, proszę Państwa, jeżeli chodzi o W P F, zmiana się pojawia po stronie przychodów i rozchodów. W dniu ósmego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku dyrektor Samodzielnego Publicznego Zespołu Opieki Zdrowotnej zwrócił się do zarządu powiatu, który oczywiście jest pośrednikiem i, i z tą propozycją jakby kieruje do Rady Powiatu, aby powiat udzielił szpitalowi krótkoterminowej pożyczki w wysokości sześciuset tysięcy złotych z przeznaczeniem na spłatę zobowiązań wobec kontrahentów, czyli zapłatę za leki, energię, gaz, wodę, żywienie, tudzież pranie bielizny, odpady, utylizację odpadów medycznych. Proponowany termin spłaty tej pożyczki, który pada ze strony szpitala, to jest koniec listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku.
I będzie to pożyczka krótkoterminowa, ona nie będzie wychodziła poza rok budżetowy dwa tysiące dziewiętnasty. Stąd też takowa zmiana znalazła się zarówno w W P F-ie, jak i w uchwale dotyczącej zmian w budżecie. I macie Państwo rozchody, jak i również przychody, bo ta pożyczka będzie spłaciła później przychód, będzie stanowiła później przychód powiatu już w miesiącu tam listopadzie czy grudniu, w momencie, kiedy będzie ten termin spłaty i szpital spłaci tę pożyczkę. Jest jeszcze, proszę Państwa, jedna zmiana, jeżeli chodzi o rozchody. Zmniejsza się przychody z tytułu pożyczki, którą powiat zaciągnął w Banku Gospodarstwa Krajowego na finansowanie drogi Głubczów-Winiary. Z uwagi na to, że my mamy dofinansowanie milion pięćset dwadzieścia sześć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt złotych i takie dofinansowanie, czyli wysokość sześćdziesiąt trzy przecinek sześćdziesiąt trzy procent do, do całości inwestycji, o taką pożyczkę wnioskowaliśmy do B G K. Natomiast, proszę Państwa, część kosztów na dokumentację została poniesiona w roku dwa tysiące szesnastym i nie zachodziła konieczność uruchamiania całej pożyczki, stąd kwota dziewięć tysięcy pięćset czterdzieści trzy złote osiemdziesiąt dziewięć groszy. To jest kwota pożyczki niewykorzystanej w roku dwa tysiące osiemnastym i z tego tytułu zmniejsza się rozchody, bo tej kwoty po prostu spłacać do banku nie będziemy. Także takie zmiany, proszę Państwa, zarówno w W P F-ie, jak i po części już omówione w zmianach do budżetu. Jeżeli macie Państwo pytania odnośnie W P F-u, to proszę.
Jeżeli można, Pani Starosto, Pani Skarbnik wymieniła tutaj, a oprócz tych zmian, które przyjmujemy Radą Powiatu, są również zmiany zarządu. Proszę mi je przybliżyć, co, co zarząd, jak Pani przed chwilką powiedziała, co zarząd sobie tutaj wprowadził w tych zmianach.
Proszę Państwa, zarząd wprowadzał po uchwaleniu budżetu państwa, pan wojewoda przekazuje do powiatu ostateczne kwoty dotacji, które są skierowane do powiatów na realizację zadań zarówno rządowych, jak i własnych. I stąd zarząd jest zobowiązany uchwałą zarządu dokonać tych zmian w budżecie. I były to zmiany dotyczące zespołu do spraw orzekania o niepełnosprawności, były to zmiany dotyczące na przykład Straży Pożarnej, gdzie zwiększono budżet na wypłatę zaległych nadgodzin. Niewielkie zmiany, jeżeli chodzi o wydatki na wynagrodzenia w tak zwanej rządówce. To są takie zmiany. Natomiast jeszcze jedną zmianą, która się pojawiała w uchwałach zarządu, były dotacje z samorządów naszego powiatu, z każdego samorządu w kwocie sześć tysięcy złotych na sfinansowanie zakupu samochodu dla Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego. Wszystkie gminy zadeklarowały kwoty sześć tysięcy złotych. Czekamy jeszcze na uchwalenie takiej zgody przez Radę Miasta i Gminy Nowe Brzesko. Natomiast wszystkie pozostałe rady takie kwoty nadzorowi budowlanemu uchwaliły i te środki zostały do budżetu wprowadzone zarządem.
Bardzo dziękuję. Ktoś z Państwa członków komisji ma jeszcze inne pytania w temacie wieloletniej prognozy i jej zmian? Bardzo proszę. Dziękuję, nie widzę.
Dziękuję bardzo. Przechodzimy do zaopiniowania projektu uchwały w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Zrobimy to poprzez głosowanie. Proszę uprzejmie, głosujemy. Kto z Państwa jest za? Kto odpowiednio, kto przeciw, kto się wstrzymał? Już sprawdzam wynik głosowania. Jeszcze jedna osoba, tak?
Nie, nie, nie.
Głosowanie. No może. Dziękuję pięknie. A w wyniku projektu głosowania nad projektem wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego ósmego pięć osób głosowało za, zero przeciw, zero się wstrzymało. Dziękuję. Przechodzimy do kolejnego, sprawnie przechodzimy do kolejnego punktu i tak po części już omówionego przez panią skarbnik, także prosiłbym o taką zwięzłą syntezę. I tak, zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie powiatu proszowickiego na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Bardzo proszę, pani skarbnik.
I tak, proszę Państwa, projekt zmiany w sprawie dokona-, uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie powiatu na dwa tysiące dziewiętnasty rok zakłada zwiększenie dochodów o kwotę trzydzieści jeden tysięcy dwieście osiemdziesiąt pięć złotych, zwiększenie przychodów z wolnych środków z roku dwa tysiące osiemnastego w kwocie siedemdziesiąt cztery tysiące dziewięćset dziewiętnaście złotych, zwiększenie przychodów ze spłaty pożyczki S P Z O S o sześćset tysięcy, zwiększenie wydatków o kwotę sto piętnaście tysięcy siedemset czterdzieści siedem złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy, zwiększa się rozchody o sześćset tysięcy złotych, udzielona pożyczka dla S P Z O S i zmniejsza się rozchody o dziewięć tysięcy pięćset czterdzieści trzy złote osiemdziesiąt dziewięć groszy, pożyczka z Banku Gospodarstwa Krajowego. I tak jak Państwu mówiłam, dostaliśmy osiemdziesiąt cztery tysiące złotych od wojewody na finansowanie wkładu własnego do projektu e-usługi, natomiast zmniejszamy sobie w tym samym paragrafie środki od marszałka o kwotę pięćdziesiąt dwa tysiące siedemset piętnaście złotych. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o stronę wydatkową, skąd pojawiają się środki na uruchomienie pożyczki dla szpitala? Tymczasowo zmniejsza się wydatki majątkowe, jeżeli chodzi o inwestycje przebudowa mostu w Makocicach na potoku Ścieklec. Po spłacie pożyczki, po zwrocie pożyczki przez szpital, środki te wrócą w to samo miejsce, czyli będzie zwiększony budżet. I ja to, proszę Państwa, tak, wiadomo, że szpital jest w takiej sytuacji finansowej, jakiej jest, wszyscy wiemy.
Rozmawiając z dyrekcją szpitala, widzimy to tak, że szpital faktycznie nam spłaci tę pożyczkę. Będzie to mniej więcej październik tego roku. Natomiast my, skąd będzie miało środki na, na, na spłatę pożyczki, a my szpitalowi pokryjemy część straty, bo na pewno całej straty nie pokryjemy, natomiast do części straty, część straty pokryjemy. Stąd te pieniądze jakby one nie zaburzą funkcjonowania szpitala, to będzie tylko obrót pieniędzmi, faktyczną gotówką, natomiast będzie faktyczna spłata pożyczki, ale te pieniądze z powrotem wrócą do szpitala, tylko w innej formie, w formie pokrycia straty. W tym, żeby pomóc szpitalowi w tym momencie, nie możemy wydatkować środków na pokrycie straty, bo na pokrycie straty środki możemy uruchomić po zatwierdzeniu sprawozdania finansowego, czyli tak de facto w lipcu. Ponieważ z kolei budżet na rok następny będziemy konstruować już nie po planie wrześniowym dwa dziewiętnaście, tylko po wykonaniu, stąd nie możemy sobie pozwolić na wysokie wydatki bieżące do końca września, a pokrycie straty takim wydatkiem jest. Stąd, żeby uniknąć jakby jednego i dru- jednej i drugiej sytuacji i przeciągnąć sytuację do października, w takiej wersji po prostu w tym momencie dajemy szpitalowi pieniądze, a już w październiku jakby wróci to na właściwe tory ze spłatą pożyczki i pokryciem straty. Będzie to też pierwszy rok, proszę Państwa, gdzie będziemy robić budżet zgodnie z nowymi przepisami i ja też nie wiem, jak to się ułoży, ponieważ zmieniła się ustawa o finansach publicznych i nie robimy już budżetu na planie, tylko na wykonaniu. Nie będzie sobie można podbijać wskaźników majątkiem, bo on będzie niewykonany, on będzie tylko w planie, tylko idziemy na, na wykonaniu. Stąd takie, mówię, zabiegi już o to, aby y, spróbować troszeczkę wyjść na rok dwa tysiące dwudziesty y, z konstrukcją budżetu. Jeżeli chodzi, proszę Państwa, o zadania z zakresu geodezji i kartografii, tutaj, proszę Państwa, tak, zwiększamy o kwotę pięćdziesiąt trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt pięć złotych budżet, czyli więcej niż o te trzydzieści jeden w sumie zwiększenia dochodów i już mówię dlaczego. Proszę Państwa, my jako powiat ogłaszaliśmy już trzy przetargi na zakup serwerów macierzy komputerów do projektu e-usługi w geodezji. Dwa pierwsze przetargi były nierozstrzygnięte z uwagi na bardzo wysokie kwoty przetargowe. Ogłosiliśmy w tym roku trzeci przetarg na to zadanie i wpłynęła nam tylko i wyłącznie jedna oferta, oferta większa od posiadanych środków o kwotę dwadzieścia dwa tysiące złotych, już po, po przesunięciu środków z innych zadań, gdzie mieliśmy oszczędności. W międzyczasie rozstrzygnął nam się przetarg na inspektora nadzoru budowlanego, i budowlanego tylko do geodezji i tam też jest oszczędności czternaście tysięcy. Przesuwając te środki, ta dziura nam się robi coraz mniejsza, ale przetarg jest jeszcze nie rozstrzygnięty, on jest tylko otworzony.
W związku z czym na dzień dzisiejszy, aby móc podpisać umowę na dostawę tych serwerów macierzy i tego całego sprzętu komputerowego, musimy dołożyć dwadzieścia dwa tysiące z własnych środków i to jest uczynione w uchwale budżetowej. Nie możemy sobie pozwolić, proszę Państwa, żeby powtarzać przetarg, bo to nie jest duża kwota w stosunku do kwoty tam pięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. To raz. Po drugie, jesteśmy, tu jest pan informatyk, który już od roku czasu nie śpi po nocach, bo no sprzęt nam po prostu wysiada. Rzeczy, które miały być w geodezji skanowane, okazało się, że mają inną tam rozdzielczość, to nam zajmuje coraz więcej miejsca na dyskach i po prostu już firma, która robi tę, to, tą digitalizację, już nam mówi, że no nie są w stanie nam oddać pracy z uwagi na to, że nasze serwery już nie mają pojemności.
Bardzo przepraszam, proszę doprecyzować, skoro przetarg jest otwarty, czy jest już jawny po otwarciu kopert?
Tak, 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 jest jawny, jest informacja.
A po drugie rozumiem, że jest więcej. Więcej kosztuje niż mamy środków, bo pani mówiła o tych ten, tak.
Ten przetarg to była jedna oferta i więcej kosztuje niż mamy pieniędzy.
A rozumiem, tak.
Stąd konieczność na dzisiejszej sesji dołożenia środków.
O tę różnicę.
Tak, my będziemy potem mogli odzyskać te środki, jeżeli będzie, będą inne przetargi wychodziły taniej.
No mamy świadomość, tak.
Możemy sobie przesuwać, natomiast na dzień dzisiejszy nie możemy jeszcze. W związku z czym na dzień dzisiejszy zachodzi konieczność, no, myśmy, się, myśmy chcieli te serwery mieć bardzo szybko. Z, I też sesja jest, proszę Państwa, między innymi dlatego mogliśmy teoretycznie przedłużyć sobie termin podpisania umowy z wykonawcą o miesiąc, ale nikt nam tego sprzętu nie zamówi. Sprzęt jest zrobiony w Chinach i miesiąc czasu trwa cała konfiguracja, to, że ten sprzęt tutaj dotrze i tak dalej. A naprawdę no, już nie mamy pojemności u nas na serwerach, żeby to wszystko się pomieściło. Stąd taki szybki, prosimy, prosiliśmy między innymi o tą sesję dlatego, z uwagi na ten przetarg. Ale to też jest sytuacja, jakby, która się nie powtórzy w następnych czasach, dlatego że Państwo macie w paragrafie siódmym tejże uchwały budżetowej zawarty zapis, na który pozwala e, zmiana ustawy o finansach publicznych dokonana trzydziestego, czternastego grudnia tamtego roku, a ogłoszona w Dzienniku Ustaw trzydziestego pierwszego grudnia pod pozycją dwa tysiące pięćset. Wszystkie zmiany w przedsięwzięciach wieloletnich, które się tyczą zadań unijnych, do tamtej zmiany mogła dokonywać tylko Rada. Teraz ustawa pozwoliła na, takie, na taki zapis. Jeżeli Rada wyrazi zgodę i takowe upoważnienie sceduje na zarząd, to w tym momencie, jeżeli jakiś przetarg nam wyjdzie drożej, a my na przykład przesuniemy sobie środki w budżecie z rezerwy na przykład i nie będzie ta zmiana powodowała zwiększenia deficytu budżetowego, to takie decyzje może podjąć zarząd, żeby już nie zwoływać Rady. Stąd w paragrafie siódmym zawarte jest takie upoważnienie Rady Powiatu do tego, aby zarząd mógł robić takowe zmiany.
Przy na przykład następnym przetargu czy innym projekcie już nie zajdzie konieczność zwoływania sesji, żeby dołożyć wtedy pięć czy dziesięć tysięcy złotych. Ewentualnie, jeżeli wojewoda nam przekaże dodatkowe środki na wkład własny, też nie będzie musiała wprowadzać rada, tylko zrobi to po prostu już zarząd powiatu. Natomiast inne przedsięwzięcia, powiedzmy krajowe, które nie są unijnymi, oczywiście tutaj tylko i wyłącznie Rada Powiatu jest do tego zobligowana. Proszę Państwa, teraz tak, następna zmiana, oddajemy część subwencji oświatowej do Warszawy. Jest to kwota dziewięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt złotych i już mówię z jakiego powodu i dlaczego. W wyniku kontroli, która została w powiecie dokonana, zostaliśmy zobowiązani decyzją ministra finansów do zwrotu nienależnie pobranej subwencji oświatowej za rok dwa tysiące szesnasty. Ta subwencja dotyczy, proszę Państwa, zadań wykonywanych przez poradnię psychologiczno-pedagogiczną i wczesnego wspomagania rozwoju dziecka. Na etapie, ponieważ to zadanie jakby zaczęła, jak objęła dyrektorstwo w poradni pani Zdzisława Stopińska, to wprowadziła to zadanie do realizacji przez poradnię. Wcześniej tego zadania nie było. I jakby jest rozbieżność między, znaczy ona sobie po prostu sklasyfikowała dzieci, które powinny uczestniczyć w tym wczesnym wspomaganiu, natomiast klasyfikacja dzieci i wystąpienie o subwencję nastąpiło wcześniej, niż mamy przyniosły orzeczenia, że tym dzieciom się faktycznie to należy. No po prostu ona wyszła jakby z dobrą wolą do rodziców i te dzieci zakwalifikowała i te dzieci odbyły to wczesne wspomaganie, natomiast no, rozjechały się daty orzeczeń. Stąd no, kontrola niestety to zakwestionowała i jest konieczność zwrotu y, tej subwencji. Ona jest nienależnie pobrana, natomiast no, y, działanie jakby z góry było y, pani dyrektor y, no, jak najbardziej celowe po prostu. Jeżeli chodzi o zmianę oświata i wychowanie, tak jak mówiłam, zwiększa się o kwotę siedemdziesiąt cztery tysiące dziewięćset dziewiętnaście złotych. Środki z ubiegłego roku e, dla zespołu szkół Piotrkowice e, na dokończenie programu Erasmus. I tak, proszę Państwa, e, zwiększa się deficyt, w związku z tymi wszystkimi zmianami zwiększa się deficyt o niewielką kwotę, do kwoty milion sto sześćdziesiąt sześć tysięcy sześćset trzydzieści cztery złote jedenaście groszy. Kredyt zaciągany zostaje w wysokości miliona złotych. Zwiększają się przychody do kwoty cztery miliony osiemset sześćdziesiąt tysięcy dwieście trzydzieści jeden złotych i zmniejszają się rozchody o te dziewięć tysięcy z pożyczki do B G K i zwiększają o sześćset tysięcy pożyczki dla szpitala i wynoszą w sumie trzy miliony sześćset dziewięćdziesiąt trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych jedenaście groszy. W paragrafie szóstym punkt czwarty ustala się łączną wysokość pożyczki udzielanej z budżetu powiatu proszowickiego w dwa tysiące dziewiętnastym roku do kwoty sześćset tysięcy złotych. Tak jak Państwu wspominałam, w paragrafie siódmym jest zawarty ten zapis, który upoważnia, gdzie Rada Powiatu upoważnia zarząd do dokonywania zmian w planie dochodów i wydatków, jeżeli chodzi o płatności europejskie. Ja tyle w kwestii zmian do budżetu. Jeżeli Państwo macie jakieś pytania, to proszę.
Bardzo dziękuję Pani Skarbnik. Szanowni Państwo Radni, jeżeli są jakieś pytania, to bardzo proszę. Jeżeli nie, a uznacie Państwo potem na sesji, że oczekujecie jakichś dodatkowych wyjaśnień, to jak najbardziej będą, będzie możliwość pewnie tych pytań zadawania. Nie ograniczam, podkreślam, nie ograniczam nikomu czasu, niemniej jednak tak czy inaczej pytań nie widzę. Dziękuję. Przechodzimy do głosowania. Punkt piąty. Zaopiniowanie projektu uchwały w sprawie dokonania zmian w budżecie powiatu proszowickiego na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Proszę o wyrażenie woli poprzez głosowanie. Kto z Państwa jest odpowiednio za, przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję pięknie. Zagłosowało pięć osób, przeciw zero, wstrzymało się zero. Dziękuję.
Dziękujemy.
Jesteśmy w ostatnim, przedostatnim punkcie sprawy bieżące. Czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania do zarządu? Nie, dziękuję. Na tym zamykam dzisiejsze posiedzenie komisji. Dziękuję pięknie.